Prochy świętego polskiego Andrzeja Boboli, powracające do kraju po wielu latach tulaczki, zostały powitane w ojczyźnie chrześcijańskiego rycerza kresowego Polski z czcią należną jego chwale apostolskiej. Nadzwyczajną laską opatrzności wydarte niszczycielskiej potędze czasu, okryte blaskiem męczeńskiej śmierci za wiarę i ojczyznę, uświęcone aktem kanonizacyjnym dokonanym przez Ojca Świętego papieża Piusa XI, relikwie świętego złożone w srebrnej trumnie relikwiarzu zostały przewiezione do kraju przez pielgrzymkę polską, która pod wodzą biskupów polskich udała się na uroczystości kanonizacyjne do Rzymu. Triumfalny powrót do ojczyzny relikwii wielkiego syna Polski rozpoczęło powitanie na granicznej stacji w Zebrzydowicach, dokąd prócz przedstawicieli duchowieństwa i władz przybyły liczne pielgrzymki z pogranicznych powiatów ziemi śląskiej. Wśród bicia w dzwony i pieśni nabożnych trumna z relikwiami została na barkach wiernych wyniesiona z wagonu tranzytowego pociągu czeskiego i w uroczystej procesji przeniesiona na plac przed miejscowym kościołem, gdzie przed specjalnie wyniesionym ołtarzem polowym odbyła się pierwsza na ziemiach polskich msza święta na relikwiach świętego. Po skończonym nabożeństwie wśród wielkiej adoracji tłumów wiernych relikwie świętego zostają z powrotem przeniesione na dworzec i umieszczone w wagonie pociągu polskiego, który unosi je w dalszą drogą po ziemi polskiej. Na wszystkich stacjach kolejowych w drodze do Krakowa gromadzą się tłumy wiernych, chylących kornie głowy przed mijającym stację wagonem z relikwiami. Na stacji w Dziedzicach, gdzie pociąg ma się zatrzymać, tłumy niezliczone. Jest tu również m.in. generał Haller na czele delegacji Hallerczyków, która pragnie towarzyszyć trumnie w dalszej drodze. Po wyniesieniu trumny relikwiarza z wagonu formuje się olbrzymi pochód procesja towarzyszący przeniesieniu relikwii na ołtarz polowy ustawiony na wzniesieniu na rynku miejskim, gdzie w uroczystej mszy świętej w asyście niezliczonej rzeszy wiernych znajduje wzniosły wyraz kult dla świętego narodowego. Wzruszającym objawem kultu dla świętego Andrzeja jest akt uświęcania modlitewników i dewocjonalii przez dotknięcie nimi do trumny z relikwiami. Trumny ten akt towarzyszący odtąd w dalszej drodze relikwii w głąb kraju umożliwiają asystujący relikwiom księża, oddając dotknięte do trumny przedmioty ich właścicielom.
Miasto Oświęcim wita relikwie świętego Andrzeja olbrzymim pochodem ciągnącym od dworca poprzez most na Przemszy do miejscowej świątyni. Tu bowiem, podobnie jak w Dziedzicach, trumna z relikwiami została wyniesiona z wagonu i przeniesiona w procesji do kościoła, gdzie na relikwiach odprawioną została uroczysta msza święta. Na stacji kolejowej w Libiążu podczas dłuższego postoju pociągu następują dalsze wzruszające akty hołdu ze strony miejscowej ludności, a wystawiona na odkrytej platformie trumna staje się obiektem powszechnej adoracji. Kraków. U stóp starożytnej świątyni mariackiej wielki krzyż nad ołtarzem polowym roztacza ramiona, by trumnę z męczeńskimi szczątkami wywyższyć wśród majestatu stolicy Jagiellonów ponad ziemię polskie. Olbrzymia procesja poprzedza kondukt z trumną prowadzony przez księcia metropolitę Sapiehę od dworca kolejowego. Trumna z relikwiami świętego Andrzeja ustawioną zostaje na ołtarzu pod krzyżem, gdzie rozpoczyna się uroczysta msza święta celebrowana przez księcia metropolitę w asyście biskupów. Nazajutrz Kościół Serca Jezusowego w Krakowie staje się widownią mszy pontyfikalnej i podniosłego kazania, podczas których przez nawę kościoła przepływa nieskończony pochód wiernych, pragnących z bliska spojrzeć na relikwie i dotknąć świętych krawędzi trumny.
Warszawa, stolica Polski. W chwili przybycia pociągu z ciałem świętego Andrzeja przybywa na dworzec wódz naczelny marszałek Śmigły-Rydz oraz członkowie rządu. W asyście duchowieństwa z księdzem arcybiskupem Kakowskim na czele trumna z relikwiami ustawiona na wyniosłym rydwanie przejdzie ulicami stolicy, wypełnionymi tłumami wiernych do katedry świętego Jana, gdzie spocznie w blasku chwały męczeńskiej u stóp Zamku Królów Polski. Nazajutrz przed ołtarzem polowym ustawionym na placu zamkowym odbywa się msza święta z udziałem pana prezydenta Rzeczypospolitej, który na trumnie świętego składa jako wotum swój własny krzyż niepodległości. Trumna z relikwiami zostaje wyniesiona z katedry i ustawiona na ołtarzu wśród honorów wojskowych. Nabożeństwo celebruje ksiądz arcybiskup Kakowski w asyście licznego kleru. Członkowie rządu, marszałkowie izb ustawodawczych, zarząd miasta oraz przedstawiciele władz stolecznych zajmują miejsca za fotelem pana prezydenta Rzeczypospolitej i jego małżonki. Warszawa zwiastuje Polsce, że prochy jej wiernego syna przybyły i pozostaną w stolicy na zawsze.
Deus in te sperantium fortitudo adesto propitius invocationibus nostris, et quia sine seminis vos et mosaicum dignitas exaudit gratiae tuae, ultime sequentis mandatis tui et voluntate tibi et actionem cateamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum.
Miejscem stałego spoczynku relikwii świętego Andrzeja Boboli w stolicy obraną została kaplica ojców jezuitów przy ulicy Rakowieckiej, dokąd po zakończeniu uroczystości powitalnych trumna relikwiarz przeniesiona została w procesji przez ulicę Warszawy. Wśród adoracji tłumów ludności stolecznej zgromadzonej na chodnikach wzdłuż pochodu procesji, trumna ostatni etap podróży ku miejscu wiecznego spoczynku w ołtarzu kaplicy.